Dwa aparaty, którymi się posiłkujemy, posiłkujemy. Oczywiście wszystko jest rejestrowane i również nasz sponsor tytularny Grupa W B słyszy i może z nami rozmawiać. Bardzo prosta, za chwilkę pokażemy, jak to działa. Jacku, Jacku, odbiór, jak nie słyszysz, tu Maciek.
No bardzo dobrze. Czy przed chwilą coś nadawałeś do mnie, bo miałem wyciszony?
Tak, robimy tutaj mały test po podłączeniu routera. Wszystko śmiga ze wzmocnioną mocą. Tak więc połączenie jest stabilne pomiędzy dwoma pimami i, i jak widzę również słyszysz mnie też doskonale, rozumiem, odbiór?
Dokładnie tak.
Okej, to tylko podsumuję. We wtorek spotykamy się w ambasadzie R P w Ankarze. Jesteśmy umówieni z samego rana. O godzinie dziesiątej jedenastej rozkładamy sztalugi. O godzinie trzynastej oficjalne wydarzenie, wystawa. Będziemy ją transmitować online. Musimy tylko umówić się z ochroną ambasady, żeby nie kierować się naszych kamer z samochodu na system, na system ochrony ambasady. Dodatkowo będziemy mieli jeszcze jedno spotkanie o osiemnastej. Tak więc robimy live'a, korzystamy z urządzeń grupy W B. Bardzo mi zależy, żeby, żeby wykorzystać waszą technologię, aby cały świat nas słyszał. Będzie prasa lokalna, telewizja lokalna, zaangażujemy też media w Polsce. Tak więc będzie to jedno z chyba z większych wydarzeń od początku wydarzenia, od, od początku wyprawy, odbiór.
No teraz komunikat doszedł bardzo ładnie i klarownie. No wygląda to fajnie. Faktycznie, jeżeli taki duży, duży event będzie, to postaramy się zrobić wszystko, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tak?
Okej, tak więc jesteśmy na łączach, tak jak mówię, podpięliśmy urządzenie, już nie powinno być żadnych zrywań, jeśli chodzi o Wi-Fi. Tak więc no, czekamy do wtorku, jeszcze zrobimy sobie może rano jakiś test, żeby wasi technicy w razie czego byli na podorędziu i sprawdzili połączenie, odbiór.
Okej, nie ma problemu. Na wtorek postaram się, żeby rano byli i... Bo tam jest jakieś przesunięcie czasowe, tylko nie pamiętam ile, godzinę czy dwie?
Jest godzina wcześniej w Polsce, tak więc weź proszę pod uwagę, że jak będzie trzynasta, to u was o dwunastej w porze obiadowej musicie być yy, dostępni. Odbiór.
No właśnie to przed chwilą zajarzyłem, dlatego zapytałem, ile jest przesunięcia czasowego.
Okej, chyba wszystko na dzisiaj. Tak naprawdę robimy też materiał wideo, <laughs> więc tą rozmowę, posłuży mi ta rozmowa, żeby coś zmontować ciekawego. Tak więc niedługo też będziemy coś wrzucać u nas na sociale. No i do przodu. Zbieramy pomału się tutaj z tego placu i, i, i wracamy do, do miasta. Odbiór.
No to w takim razie życzę spokojnej roboty i szeroko, szerokości. Na spokojnie dotrzecie do tej Ankary.
<laughs> Dziękuję i do pozdrowienia z Istambułu. Miłego wieczoru, bez odbioru. I tak to widać, e, widać, że urządzenie działa, jest naprawdę rewelacyjne. Nie mówię tutaj o samym aparacie, bo to jest po prostu taki trochę większy telefon komórkowy. E, aplikację P I można zainstalować na każdym z telefonów e, i po prostu korzystając z bramy, która jest w aucie, e, mieć z nami łączność. To jest bardzo ważne, że mamy e, tak naprawdę podgląd na żywo do samochodu. Przede wszystkim bezpieczeństwo. Grupa W B opiekuje się nami również przy, e, śledząc, analizując naszą trasę i bezpośrednio są z nami w, w kontakcie, więc bardzo dziękuję naszemu sponsorowi tytularnemu. Od początku wyprawy korzystamy z tych urządzeń, mogę je polecić. Mamy też jeszcze kilka niespodzianek, jak wykorzystamy tą technologię w podróży, a jedną z nich już zdradziliśmy. We wtorek spotykamy się w ambasadzie R P w Ankarze. Zostaliśmy zaproszeni, żeby zrobić tam naprawdę, będę się starał, żeby ta wystawa była naprawdę efektowna. Będziemy opowiadać o polskich i polskiej historii himalaizmu. Będzie to spotkanie oficjalne, będzie prasa lokalna. Będziemy chcieli też przekazać tą informację do społeczności tutaj, tutaj w Ankarze, w Turcji, żeby nie tyle co przypomnieli, bo wiele osób nawet nie pamięta tych czasów, żeby pierwszy raz usłyszeli o tej historii, że w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych naprawdę Polska była potęgą w tej dziedzinie i taki jest cel naszego, naszego przejazdu, żeby się w takich miejscach zatrzymywać, żeby ze wsparciem lokalnej administracji, e, naszych przedstawicieli takie wydarzenia organizować. Tak więc jeszcze raz dziękuję, jesteśmy w kontakcie, do usłyszenia.
Moja propozycja jest taka, że już tutaj koczujemy przy tych gospodarczych tematach z parę godzin, to trzeba by się po prostu zawijać i jechać coś zjeść.